Kochani, taka pierwsza deska ratunkowa <clears throat> dla tych, którzy wyszli z organizacji Świadków Jehowy i dla tych, którzy na przykład jeszcze się wahają, nie są zdecydowani do końca, nie są pewni swojej decyzji albo może podjęli już taką decyzję w sercu, ale boją się fizycznie wyjść z tej organizacji, bo wiedzą, że spotka ich ten ostracyzm, stracą kontakt z różnymi osobami i tak dalej. Tutaj chciałam Was przede wszystkim tak, po pierwsze podbudować te osoby, które odeszły, bo to jest duża odwaga i mądra decyzja. Te osoby, które się jeszcze wahają i są takie trochę na pograniczu, nie wahajcie się. Musicie jak najszybciej podjąć tą decyzję. Najgorsze, co możecie dla siebie zrobić, dla swojego zdrowia psychicznego i duchowego, to trwać w tym bagnie i cały czas poddawać się na oddziaływanie tej chorej nauki oraz na wpływ antychrysta, ponieważ wiemy, że na czele tej organizacji właśnie stoi przecież antychryst. To jest organizacja szatańska. I będąc członkiem takiej organizacji, poddajemy się pod autorytet tego, kto jest na czele tej organizacji. I otwieramy drzwi na wpływy tej osoby. No, ale czy antychryst może mieć na nas jakiś negatywny wpływ, na nasze życie poza organizacją albo w trakcie tej organizacji? Tak, może, bo on się posługuje demonami i może oczywiście mieć wpływ na nasze życie, o ile mu pozwolimy. Więc taka pierwsza deska ratunku duchowa dla tych, którzy odeszli i są w trochę, w trochę takiej niewiedzy religijnej, nie wiedzą, w co wierzyć, dla tych, którzy chcą odejść i nie mają jeszcze sił, to chciałabym, żebyśmy się razem pomodlili do Jezusa, przede wszystkim o wybaczenie. Musimy się ukorzyć przed Jezusem, że zwątpiliśmy w Jego zmartwychwstanie w ciele, że zwątpiliśmy w Jego ukrzyżowanie na krzyżu, że zwątpiliśmy, że On jest prawdziwym, jedynym Zbawicielem, drogą, prawdą i życiem. Musimy pomodlić się i wyznać Jezusowi swoje grzechy, przeprosić Go, przeprosić za słuchanie i wielbienie bardziej człowieka, aniżeli Jego i Jego prawdy, Jego słów, za ignorowanie Pisma Świętego, a bardziej celebrowanie tej strażnicy.
Przede wszystkim najważniejsze jest, słuchajcie, powiedzenie tego: Panie Jezu, Ty jesteś jedynym Bogiem, prawdą, życiem, Zbawicielem. Ty jesteś w stanie zbawić mnie. Przez Twoje ukrzyżowanie i zmartwychwstanie ja mogę otrzymać życie wieczne i za ten dar bardzo Ci dziękuję. Przyjmuję ten dar dla siebie, dla swojego życia. Przebacz mi, Panie Jezu, wszystkie moje grzechy. Przepraszam Cię. Pomóż mi, Panie Jezu, podjąć mądrą decyzję, żeby i daj mi siły, żeby utwierdzić się w wierze w Ciebie, bo chcę Ciebie w moim życiu. Chcę, żebyś Ty był Panem mojego życia. Przerywam wszelkie więzy z antychrystem. Wyrzekam się antychrysta, wyrzekam się fałszywej religii i wierzę w Ciebie, bo Ty jedyny, Panie Jezu, jesteś prawdą, jesteś drogą, prawdą i życiem. Przyjdź do mojego życia, daj mi swojego Ducha Świętego, prowadź mnie w swoim świetle, swojej prawdzie. Kocham Cię, Panie Jezu, i dziękuję, że przyjąłeś moją modlitwę. Amen. Możecie się oczywiście modlić swoimi słowami, jak najbardziej, przecież to nie jest jakaś przeze mnie tutaj wytyczona formułka, natomiast chodzi o, o pewne zagadnienia, czyli właśnie ukorzenie się przed Jezusem, przyjęcie faktu tego, że zmartwychwstał w ciele, został ukrzyżowany, że powrócił do nieba i powróci znowuż na ziemię sądzić żywych i umarłych, że my pójdziemy, jeżeli mamy taką nadzieję oczywiście, jeżeli Jezus uzna nas za prawych, to zabierze nas do swojego królestwa w niebie i nie będzie tutaj nikt na ziemi, nie będzie żadnego raju tutaj. To jest bzdura, to jest mrzonka, to jest marchewka i zwiedzenie szatana. Bo szatan chce wmówić ludziom, że tak, będziecie mieć życie wieczne w raju. Tak, tak, no tak, tak. Nie, nieprawda. Życie wieczne jest z Bogiem, u Boga, w domu Ojca. Słuchajcie, módlcie się do Jezusa, przeczytajcie na przykład sobie Ewangelię Jana, Ewangelię Mateusza. Módlcie się psalmami, ale módlcie się szczerze i oddajcie swoje serce Jezusowi tak szczerze. I wtedy naprawdę Jezus da wam siłę, odwagę, umocni was w tej decyzji, bo tylko On jest w stanie nas wyzwolić. Bo kogo Syn wyswobodzi, ten jest wyswobodzony na zawsze. To tylko On daje wolność. Prawda nam daje wolność. Wy...
Słuchajcie, wymsknijcie się z tych szponów szatana. Nie dajcie się zatrzymać. Nie dajcie się zwieść. Wyjdźcie stamtąd. Idźcie ku wolności, idźcie ku Jezusowi, ku światłu. Wierzcie w Jezusa, bo tylko On jest prawdziwym Bogiem i Zbawicielem. Pozdrawiam.